Pierwszą rzeczą, która przychodzi mi na myśl, to oczywiście są Bieszczady, jeden z piękniejszych rejonów Polski. No i druga myśl, która od razu mi też się pojawia w głowie, to ludzie, to siła drzemiąca w tych ludziach. Ludzie z Podkarpacia, gdy wyjadą poza granicę, są postrzegani jako bardzo dobrzy pracownicy. Pną się ku górze w tej drabinie kariery. Ta praca jest doceniana i według mnie to właśnie na ludzi powinniśmy stawiać jako ta marka w Podkarpacia. Niekoniecznie powinny to być budynki, nie powinny to być drogi reklamowane poprzez różne urzędy w naszym województwie i to właśnie według mnie na ludziach powinniśmy się skupić, bo to jest najlepsza marka na Podkarpaciu, więc według mnie warto to przemyśleć.